Cześć, w tym krótkim poradniku pokażę Ci, jak e, dodać sobie kasę w grze, na swoim zapisie się w grze Euro Truck Simulator. Wchodzimy w moje dokumenty, folder Euro Truck Simulator, save, na swój zapis, w game. Szukamy linijki money podkreślenie account. O, mamy i zmieniamy sobie tutaj kwotę. Ja na przykład sobie wpiszę milion. Dajmy zapisz i na swoim zapisie będziemy mieli milion. Pamiętajcie, że jeżeli wpiszemy sobie kwotę na zapisie pierwszym, to będziemy tylko na zapisie pierwszym mieli. Czyli na drugim to tylko na drugim. Subskrybuj mój profil w serwisie YouTube MsCorek.